Witam wszystkich. Zanim przejdziemy do oglądania kolejnego filmu, mam dla Was taki specjalny konkurs. Dla najbardziej aktywnych z mojej serii Kierunek Bałkany, dla tych, którzy napiszą najwięcej komentarzy, minimum pięć tam z różnych pięciu filmów, będą nagrody, magnesiki z Bałkanów. Ogłoszenie zwycięzców nastąpi siódmego sierpnia. Zaraz Wam pokażę magnesiki, jak wyglądają, i zapraszam do oglądania filmu. To różne magnesiki z Bałkanów. Dla Was do wygrania. Oglądajcie filmy, lajkujcie, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze.
Moi drodzy, internet ogarnięty. E, kupiłem kartę za piętnaście euro na piętnaście dni. E, jest pięćset gigabajtów do wykorzystania. E, jest też tańsza karta za dziesięć euro na siedem dni, zdaje się. Też pięćset gigabajtów do wykorzystania. E, dostajecie tam książeczkę z tą kartą, jest również po angielsku. E, no i żeby ją aktywować, tam e, macie wszystko napisane. Także powodzenia.
Moi drodzy, ceny paliw w Czarnogórze. Diesel jeden trzydzieści siedem albo Class Plus Diesel jeden czterdzieści trzy. Benzyna dziewięćdziesiąt pięć jeden pięćdziesiąt trzy, jakaś tam setka jeden sześćdziesiąt sześć. Takie mamy ceny paliw. Stacja I N A, e, wszędzie powinny być takie same ceny, bo to podobno tam rząd ustala e, ceny paliwa i na każdej stacji, gdzie tankujecie, powinna być taka sama cena paliwa.
Moi drodzy, zabieram Was do marketu Woli. Zobaczymy, jakie są ceny. Jabłka jeden czterdzieści dziewięć, Breakfast Montenegro. Trzy jajka, ser, bekon, wędlina, osiem euro. Reszta omletów widzę po piątkę. <coughs> Jest jakiś za czwórkę, cztery pięćdziesiąt. Grecka sałatka osiem euro. Cezara dziesięć. No i tej ceny takie jak widzicie. Nie będę czytał całości. Tutaj macie risotto od dziesięciu do piętnastu euro. Dania mięsne. Stek piętnaście euro. <coughs> Kurczak dziesięć euro. Specjalności morskie. No rybki widzicie, kosztują akurat tutaj. Gdzieś tam widzieliśmy po dwanaście euro, ale tutaj spora porcja jest od czterystu do sześciuset gram. Ciekawe jak to w rzeczywistości wygląda. Tutaj macie makarony. osiem euro, bolognese carbonara dziewięć. Z warzywami osiem euro. Lecimy dalej. Pizza.
Chłodniusio jest tam, wiesz?
Mhm. Tutaj też mamy pizzę. Tam klimatyzacja chodzi. A tutaj co? O, dodatki to są. Tortilla. sześć euro, pięć euro, zależy z czym, tak? Hamburgery.
pięć, siedem, siedem, tak?
Tak, tak, tutaj macie ceny deseru. Nie będę czytał. Popatrzcie sobie. I poszukamy jeszcze tutaj napoi. Kawa euro siedemdziesiąt. Aha, duże espresso. Espresso jest duża. Aha, tu herbatę, czaj, tak? Z mlekiem. No tak to wygląda. Cola dwa siedemdziesiąt. Red Bull trójeczka. Sok od Sipka trzy pięćdziesiąt. Cokolwiek to znaczy. To znaczy sok od Sipka. Macie likierki, whisky. To nie ma tu podanych objętości. No ale tak to wygląda. Są i rakije.
Pewnie pięćdziesiątka, wiesz, jeżeli chodzi o, y, że kieliszek, nie?
Też mi się tak wydaje. No i to jakieś koktajle. Popatrzcie. Tu piwo. My sobie wzięliśmy teraz Bawarię. Wcześniej chyba tego Tuborga piliśmy. dwa pięćdziesiąt, ale to jest tylko za ćwiarteczkę. Taka buteleczka, ćwiarteczka. No i to tyle byłoby. A, tu macie wina, ktoś lubi wina. A, tu mamy butelki całe, tak? A, zero osiemnaście, czyli niecała dwuseteczka wina cztery pięćdziesiąt. Butelka od dziewiętnastu, od piętnastu euro. No i tak to wygląda. A my czekamy sobie teraz na pizzę.